Witam Cię w kolejnym materiale wideo na kanale Peak Performance. W tym odcinku chciałbym po raz kolejny podkreślić temat cyklu okołodobowego. Jest to temat, który szczególnie odniosę do czegoś takiego jak odpoczynek. Odpoczynek rozumiany jako aktywizację Twojej części przywspółczulnej autonomicznego układu nerwowego, czyli odpoczynek aktywizowany poprzez takie formy aktywności jak medytacja, oddech, celowy odpoczynek oraz oczywiście sen. Co dzieje się w momencie, kiedy nie zadbasz o te jakże ważne i istotne elementy? Zatem chciałbym odnieść się przede wszystkim na początku do, um, uwaga, uwaga, budowy autonomicznego układu nerwowego, który jest przecież częścią obwodowego układu nerwowego i to właśnie autonomiczny układ nerwowy to ta część Twojego układu nerwowego, która niezależna jest od Twojej woli. I to jest dosyć istotna cecha różnicująca tą część układu nerwowego od pozostałych jej części. Zauważ, że to właśnie ta część układu nerwowego dzieli się na dwie składowe. Po pierwsze mamy tą część, która stanowi część przywspółczulną, odpowiedzialną za relaks, odpoczynek właśnie. Czyli ta część to jest ta część, która będzie, uwaga, uwaga, zwężała źrenicę, zwężała oskrzela, zwalniała pracę Twojego serca, pobudzała wydzielanie soku żołądkowego i ruchy żołądka, czyli trawienie jest pobudzone, będzie pobudzała wydzielanie żółci i gromadzenie glukozy w wątrobie, czyli glikogenu. Oczywiście, no i pobudza e, ruchy jelit i enzymów trawiennych. Dokładnie po drugiej stronie bieguna jest ta część współczulna, czy też sympatyczna e, autonomicznego układu nerwowego, która uruchamia reakcje odwrotne, budując w tobie przygotowanie do reakcji na zasadzie albo ucieczki, albo walki. Tak? Zauważ, że w momencie, kiedy e, dla przykładu natężenie e, funkcjon- czy też stopnia uruchomienia e, tej części współczulnej autonomicznego układu nerwowego jest na wysokim poziomie, tak? Może dojść do unieruchomienia, czyli jest to sygnał pomiędzy ucieczką i walką i wtedy następuje unieruchomienie. Oczywiście można by to odnieść do naszych reakcji na poziomie dnia codziennego, no bo cóż, zauważ, że tutaj odnosimy się do takich mechanizmów pierwotnych, które mogłyby istnieć w sytuacjach pradawnych, kiedy człowiek mógł uciekać albo walczyć ze zwierzakiem, albo, że tak powiem, znieruchomieć jako strategia obronna i w sytuacjach, które oderwane byłyby od walki o przetrwanie, mógł się rozluźnić na przykład przy ognisku. Tak? Oczywiście zauważ, tutaj można by wejść w więcej szczegółów, gdzie autonomiczny układ nerwowy podzieliłbym na takie trzy części, bo do tego oprócz współczulnej i części współ, przywspółczulnej odniósłbym to również do tej części układu trzewnego, czyli enterycznego, który odpowiedzialny jest za funkcjonowanie Twojego układu pokarmowego. Stąd też zauważ, w dzisiejszych czasach mamy do czynienia z ogromnym z ogromną ilością różnego rodzaju schorzeń dotyczących pracy jelit, które tak naprawdę nie mają możliwości właściwie pracować. Tak samo jak cała masa schorzeń związanych w ogóle z układem e, trawiennym właśnie. Więc teraz, co to ma wspólnego w ogóle z czymś takim jak układ, e, powiedzmy jak cykl okołodobowy? A więc e, przejdźmy sobie może troszeczkę do historii. Cykl okołodobowy, sytuacja tutaj zaczęła się rozwijać dosyć niedawno, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym odkryto coś takiego jak funkcjonowanie, uwaga, uwaga, melanopsyny, czyli pigmentu w siatkówce oka, która reaguje na światło. Teraz ta reakcja na światło jest dalej za pomocą bardzo szybkiego mechanizmu przesyłana do jądra nadskrzyżowaniowego w Twoim podwzgórzu i tam odpowiednie mechanizmy zachodząc będą aktywizowały taką czy inną część Twojego um, układu nerwowego. Pamiętaj, że w przypadku mózgu, podwzgórza, tak, mamy do czynienia z szeregiem, łańcuchem reakcji, które przede wszystkim, no powiedzmy, nieco spłycę, sprowadzając do osi kortyzol-melatonina. Kortyzol, czyli hormon stresu, melatonina, czyli hormon odpowiedzialny głównie za sen i odpoczynek. Normalnie w rytmie trybu okołodowego, okołodobowego ta melatonina powinna się wydzielać w zwiększonych ilościach już w okolicach godziny dwudziestej pierwszej, co będzie normalizowało nasz sen pod względem na przykład głębokości. I tu przyjrzyjmy się chociażby em, tak z grubsza temu, co zostało nagrodzone w dwa tysiące siedemnastym roku Nagrodą Nobla, gdzie cykl okołodobowy został usystematyzowany i nagrodzony jakże istotnym i zaiste ważnym wyróżnieniem dla trzech badaczy, którzy dokonali tego mm, odkrycia i systematyzacji. Tak?
Zauważ, że to właśnie około godziny dwudziestej pierwszej, czyli po zmroku, poziom melatoniny zaczyna wzrastać. Później, dzięki temu, że melatonina zaczyna działać, jej stężenie się zwiększa, ruchy jelit wyhamowują i dochodzi do fazy głębokiego snu. Oczywiście odnośnie snu nie będę tutaj za głęboko wchodzić w to zagadnienie. Mamy generalnie cztery fazy snu, kiedy trzy z nich to są fazy non-R E M, czyli te, gdzie ruchy gałek ocznych, ruchy gałek ocznych nie są wyraziste, i faza R E M, która jest swoista dla człowieka, faza, gdzie mamy do czynienia z tymi jakże barwnymi i zadziwiającymi marzeniami sennymi, które później w pewnym momencie stały się przedmiotem wielu prac takich osławionych ludzi, jakich, jakim chociażby był Sigmund Freud. E, natomiast wracając do rytmu okołodobowego. Zauważ, że tutaj, gdy mówimy o rytmie okołodobowym, tak, mamy do czynienia z funkcjonowaniem pewnego rodzaju nieprawidłowości, które, które, uwaga, rozpoczęły się, czy rozpoczęły swoje istnienie w życiu człowieka już gdzieś tam w tysiąc osiemset siedemdziesiątym dziewiątym roku i mówimy o takiej osobowości, jaką jest, czy był bardziej Edison, tak? On oczywiście żyje w świadomości wielu z nas. Wielki wynalazca wynalazł źródło światła, które zaburzyło niewzrokową aktywność oka. Niewzrokowa aktywność oka to jest bardzo ważne zagadnienie i ta aktywność niewzrokowa oka już wykształca się niemalże po porodzie, bo w ósmym tygodniu dziecko już stabilizuje swój rytm okołodobowy i wyraziste są fazy odpoczynku i pobudzenia właśnie w wyniku działania czegoś takiego jak niewzrokowej aktywności oka, czyli oko tutaj ma wiele funkcji, ale ta niewzrokowa aktywność oka związana jest właśnie z melanopsyną, czyli e, interpretacją natężenia światła, co uruchamia szereg reakcji. No i ten problem się pogłębi, szczególnie jeżeli mówimy o funkcjonowaniu czegoś takiego jak światło niebieskie. Światło niebieskie, które niestety cały ten mechanizm zaburza, tak? Ona, e, światło niebieskie pobudza organizm, wprowadzając fałszywy sygnał, szczególnie po zmroku, kiedy to melatonina jest na niskim poziomie, jakość snu będzie bardzo, bardzo słaba. E, więc tutaj pamiętajmy o tym, że również światło niebieskie nie tylko działa na melanopsynę, na siatkówkę oka, ale również oddziaływuje przez skórę, na przykład działając prozapalnie na Twoją tarczycę. Więc tutaj nie tylko jest to kwestia e, czegoś takiego jak twoje oczy, ale również twojej skóry. I tutaj ci, którzy wiedzą, o co chodzi, na przykład szczególnie e, ci, którzy są, że tak powiem, troszeczkę zboczeni na tym punkcie, ale uważam w sposób uzasadniony, mają oświetlenie nocne w postaci światła czerwonego czy podczerwonego, dokładnie tak jak u zarania dziejów człowiek był w stanie zasnąć przy ognisku i to nie naruszało w żaden sposób jego mechanizmu związanego z cyklem okołodobowym, tak? Rozwiązań oczywiście jest bardzo dużo, bo możemy blokować światło niebieskie za pomocą różnego rodzaju okularów w sposób całkowity albo e, częściowy. Możemy stosować, tak jak mówiłem, światło czerwone, podczerwone po zmroku i możemy ograniczać się e, swoją ekspozycję na światło niebieskie, nawet i w ciągu dnia, aby ta dawka nie była nazbyt wysoka, aby kortyzol nie był na nazbyt wysokim poziomie. Więc tutaj zauważmy, że zaburzenia wynikające z naruszenia tego cyklu okołodobowego są na tyle istotne, o ile tutaj mówimy o Międzynarodowym Stowarzyszeniu Chorób Nowotworowych, które uznało pracę zmianową za czynnik kancerogenny, gdzie szczególnie u kobiet wykazano klarowną korelację pomiędzy nowotworami piersi a pracą zmianową. Jest to coś niesamowicie ważnego. No ale teraz przechodząc do meritum, chciałbym zwrócić Tobie uwagę po raz kolejny na to, że bez ustabilizowania po pierwsze rytmu okołodobowego, bez wypracowania sobie strategii radzenia sobie ze stresem, nie jesteś w stanie sobie poradzić z czymś takim jak uregulowanie chociażby hormonów na osi leptyna-grelina. I tutaj jest to odpowiedź do tych szczególności, którzy często zwracając się po jadłospis, czy to do mnie, czy do kogoś innego, zadają e, pytanie, dlaczego ja na przykład pytam się o to, jak śpią i jakie mają strategie radzenia sobie ze stresem. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli nie poradzisz sobie ze stresem w ciągu dnia, kortyzol jest wysoko, tak naprawdę cała oś melatonina, kortyzol są zaburzone, no i istnieje bardzo duża szansa, że twój cukier nie ma możliwości być na odpowiednio stabilnym poziomie i również, uwaga, nie ma możliwości, aby twoja wrażliwość tkanek na insulinę była na odpowiednio właściwym poziomie. Kolejną sprawą i kolejna, kolejny rodzaj komplikacji będzie polegał na tym, że to najczęściej prowadzi do zespołu metabolicznego. Czyli zauważ, znowu odnosząc się do tej logiki, którą cały czas staram się wyłożyć na tacy, na łamach tego i każdego innego kanału, w którym uczestniczę, nie da się analizować człowieka w oderwaniu od tego holistycznego ujęcia, ponieważ wycinkowe traktowanie na zasadzie e, sprawdźmy, jakie makro się e, zadziała, a jakie nie zadziała, jest czymś, co będzie oderwane od stopnia odżywienia organizmu, od cyklu okołodobowego, od takich ważnych hormonów, jakimi są melatonina czy kortyzol, czy cała masa innych jeszcze powiedzmy hormonalnych uwarunkowań. Więc jeżeli chcesz pozbyć się wszelkiego rodzaju trudności, które mogą Cię napotkać w sytuacji, kiedy Twój rytm okołodobowy nie jest uregulowany, rzeczą niesłychanie ważną, a niemalże niezbędną do uregulowania jest rytm okołodobowy, gdzie nie wystawiasz się na światło niebieskie po zmroku, gdzie e, śpisz odpowiednią długość czasu, gdzie kontrolujesz jakość swojego snu i gdzie pracujesz na jakość snu właśnie w ciągu dnia i gdzie przygotowujesz się do snu w odpowiedni sposób, dokładnie tak jak się to robi na przykład w medycynie chińskiej, gdzie wszyscy praktycy czegoś takiego jak Qigong na przykład mają specjalne rytuały, które przygotowują do snu, bo sen jest rzeczą ważną, o którą należy zadbać w sposób świadomy. Tego oczywiście z całego serca Ci życzę, pozdrawiając Ciebie serdecznie i przypominając raz jeszcze. Wypracuj sobie strategię radzenia sobie ze stresem i wypracuj sobie różnego rodzaju rutynę czy codzienną harmonię, która będzie współgrała z cyklem okołodobowym. Jest to możliwe, jest to łatwe do zrobienia, wymaga tylko przemyślenia, ułożenia i dostosowania do trybu życia. Skąd to wiem? No cóż, przez wiele, wiele lat na początku mojej kariery sportowej popełniałem całą masę błędów i przez wiele, wiele lat, mając oczywiście za sobą e, pewnego rodzaju blizny, mogłem dzięki temu pomagać wielu ludziom, szczególnie tym niesamowicie zajętym, którzy stabilizując swój cykl okołodobowy, stabilizowali jakość życia na odpowiednio wysokim poziomie. Czego również z całego serca Ci życzę. Pozdrawiając Ciebie serdecznie, zapraszając do następnego odcinka i prosząc o subskrypcję pod warunkiem, że to, co robię, Ci się podoba. No i proszę o pytania, ponieważ już niebawem sesja Q and A. Serdecznie pozdrawiam jeszcze raz, najlepszego. Trzymaj się, cześć!